Patrzcie debila, nie? Zajebał w auto, nie? I se pojechał w ciul. No i widzicie o takim parkowaniu, że godo właśnie o takich daunach, no bo to są dauny za kierownicą, nie? A tu stoi maszyna, a ja za dupią na tym chlew oświetlony. You're my heart, you're my soul I keep it shining I go You're my heart, you're my soul I be holding it forever, singing it together You're my heart, you're my soul yeah, I love love. Marcin dzisiaj bez treningu ale Było blisko jednego treningu, robię serosuł tu jest chyba z 16 pałek. <laughs> pałek? Przypadek? Nie sądzę. Także przed Ligą mistrzów, juventus Od <laughs> Odkąd, za, odkąd kodą wam swoje typy, to za każdy razem mi nie włazi. To chyba przestanę go dać. No i City dwujeczko, nie? E, patrzcie, to jest spaghetti, nie? I, i czujecie teraz moc tego spaghetti. Jałem dzisiaj z dołu i dzwonię do żony i mówię Spakujmy na siłownię tam odżywki i tak dalej, nie? Przyda i pojadę na trening, nie? To wiem, że dzisiaj powinien być wolny, dzień o treningu, ale gadam coś tam zrobię Przyjechałem tu do domu, zacząłem odpisywać na Messengerze, na Instagramie I gadam, a ona się pyta, ty idziesz na ta siłownia? Ja gadam, no i idę, idę Ty, ty idziesz na ta siłownia? Ja idę, daj mi żarcie, nie? I patrz, i spaghetti ze mną wygrało I że chcę J spaghetti i że nie na siłownię Widzicie jaka moc spaghetti ma, nic ino jeść. A dawno nie było z kuchni palecioka to tutaj widzicie rosół najzwyklejszy, makaron, nudle już są zrobione, rozumicie? Tu się zaraz wdupia spaghetti jeszcze raz, bo widzę zostało nie. I jeszcze się to fajnie popija takim napojem izotonicznym. Kurde, czekajcie, o zaraz wam go pokażę on jest dobry na, on jest dobry na łon na sakwasy. o widzicie, lech lech ostatnio widzicie na wałkach spotkał i teraz ino lecha pija, widzicie, dobrze czy źle? a i żeby nie było jest akcent diety skyr Marinowo. malinowo Morożka o kurwa no, także jest dieta, widzicie, dopięte, jest lech, zgadza się wszystko. I tak to wygląda. Kola zero, wiadomo, fit, lech i spaghetti. Spaghetti wydajot, rozum się robi, to no tak kole godziny go przytrzymia i potem wydaje, te wszystkie powódka, bo chce jutro do roboty, chce to mieć? Fajne Nałeczki z kartoflami. I oczywiście z burakami, nie? Żeby to była moc, to dzisiaj się nawpierdzielą. A dzisiaj mam takie ssanie, jakże nie miał ni Także trzeba to wykorzystać i się nawpierdzielać. Ile popadnie! Patrzcie, to nowo. Mam trzy paski na ramionach. Każda laska jest już moja. Dres. Mam dres. Idzie. Idzie ładnie wyglądać. Idzie się ładnie ubrać. Idzie łapy nie mieć. To wszystko umie! Umie kurde! Leci pierwsza miłość. Fan pierwszej miłości. Jo, chyba się Lazio zaczyna ze Sewilą, to sobie przełączymy na tą śmieszną ligę. UFA. Postawiłem na Sewilę też jedynkę, ale... A tam, a tam. Teraz to dieta 100%, nie? Skyr i truskawki. No zrywał, że dzisiaj półtorej godziny truskawki no i mob, nie? A co? Kto bogatemu temu zabroni? no i co? Gadałem Sewilla jedyneczka. Pierwsza połowa i już jest 1-0. Patrzcie, choćby tam był, nie? To się tak czujecie. Je, trzeci rząd, że tam siedza. Hehe, he, w Hiszpanii, że chce siedza. Hehe, mm możecie sobie wyobrazić, jak wonił ten rosół mogę wam powiedzieć, że epicko mmm, ale go będę w dupią, a potem wezna te wszystkie podudzia czy pałki, czy chuj wie co to jest salat żaroodpornego, przyprawia przyprawą KFD jedyną słuszną przyprawą do mięs i wdupia do pieca Rajn na 20-30 minut i hopie, co to będzie włazić z kartoflami. Patrzcie, jaki gęsty żyjecie to ja. Mm. I patrzcie teraz, nie? Co? Jest przyprawione, ale żeby to się po mnie podjarało, nie? To wykorzy wykorzystujecie. ten raz, jak to wygląda I w tu do środka, rozumiesz? Troszeczkę taki pazurek. Mety, kurwa. Teraz macie pewność, że to nawet jak pół godziny przytrzymiecie, to wam się to nie podpoli. Nie poli, nie swajczy. Widzicie? A joda, rosu jod. Rosół. Z nudlami. Boże, jak z głodnią, Godzina minęła. Mam, mm, mam, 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 mam. To jest gotowe. To jest gotowe. Mmm. <ścoughs> Ajajajaj, aj, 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 aj. to szalona maszyna, każdy chce ją mieć ty, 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 ty. Mrugaj do mnie, mów do mnie lady, to tak, listen to, aha społeczeństwa no te właśnie modertoki nie? Jada do apteki i do biedronki po truskawki jeszcze, bo mój bajtel dostał smaka na truskawki po J i kado... kodo... tato jeszcze chcę no to muszę jechać, no niestety. Tata Wincy! Diety ciąg dalszy. <laughs> Jademy dalej. Ja wam godam, ta dieta mnie wykończy. Wykończy mnie ta dieta. <laughs> Jademy. Co? Kieta jest. Ciao jest. Lechosław jest Wasze zdrowie A kto z nami nie wypije Niech się pod tą skryje Sewila wyszła No, City wchodzi Pewnie Juve spierdoli Juve dwójeczka Czym cię się Bye, you.